Cześć, nazywam się Marcin Krzywonos. Dzisiaj e, nauczymy się węzła ratowniczego. Filipie, lineczkę bierzemy, przekładamy ją wokół siebie w ten sposób, żebyś tu miał drugi, długi koniec. Weź sobie linę tak, żeby mieć ją w trzech palcach, końcówkę w trzech palcach. Teraz przekładamy sobie od góry. Nałóż same palce, a nie całą, cały nadgarstek i spróbuj zrobić ten ruch. Tak, żeby nie zakładać liny na nadgarstek. Dlatego trzymamy tą linę w trzech palcach, żeby tymi trzema palcami nawinąć sobie linę na rękę. Teraz ten koniec musimy przełożyć przez tą, pod tą liną, którą trzymamy i włożyć ją z powrotem do pętelki. Jeszcze raz. Ciach. Raz, dwa i trzy w tym ruchu. Koniec, w którym będziemy wiązać, znowu sobie bierzemy do prawej ręki i tutaj bierzemy sobie tyle liny, nam wystarczy. W ten sposób jesteśmy w stanie sobie zobaczyć, jak mniej więcej nasza pętla będzie wyglądała. Kładziemy sobie linę na lewej ręce. Teraz musimy sobie zrobić tak zwane małe jeziorko, które wygląda jak rybka. Musimy sobie zrobić tak, że lina, która będzie, jest wiązana, jest u góry na tym jeziorku. Rybka, czyli koniec naszej liny, wyskakuje z tego jeziorka, okrąża drzewko, czyli część liny, która będzie gdzieś tam pracowała i wraca do jeziorka. Istotne jest to, żeby chwycić całą trasę rybki i drzewko i drzewkiem od siebie zaciągnąć węzełek. Czyli tym samym nauczyliśmy się węzłów ratowniczych dwoma sposobami.
Nie jest to łatwe.
Dzie- e, dzięki bardzo za uwagę i do zobaczenia.